It's Good Time Radio. Good music with electronic touch.
Dobry wieczór Państwu. Electronic Wave, audycja w Good Time Radio. Dzisiaj specjalni goście, którzy przyjechali do nas, przerywając swoją trasę koncertową, promującą tak ulubioną przez nas płytę. Zespół KAMP. Bardzo serdecznie witamy. Zróbcie hałas dla naszych gości.
Dobry wieczór, dobry wieczór.
Cześć.
Powiedzcie, jakie najciekawsze miejsce, w którym graliście ostatnio koncert, które będziecie bardzo, bardzo długo wspominali?
Boże, gdzie my byliśmy tak najbardziej egzotycznie? Ostatnio byliśmy w Czechach i było egzotycznie.
Albo nawet na Węgrzech graliśmy na statku na Dunaju i to był bardzo ciekawy koncert, dlatego że miejsce zupełnie nietypowe. Po statku nie można się za bardzo spodziewać wielkiej przestrzeni, a tam się okazało, że to był klub na mniej więcej 300 osób. Myślę, że tak w połowie był wypełniony. Zresztą graliśmy razem z Rebeką. I to był
Waszym poznańskim zespołem.
Tak, znamy się bardzo dobrze z Rebeką.
Tak. Nie,
No gratulujemy rzeczywiście, no, takie koncerty na takich barkach są mile widziane. W Poznaniu mieliśmy kiedyś też taką barkę Joannę, która imprezowo woziła gości, ale nie wiem czemu jakieś władze morskie zabroniły jej tutaj podróży po tych naszych kanałach wąskich być może.
Błąd.
Tak, a powiedzcie, czy zauważacie jakieś różnice w reagowaniu publiczności na waszą muzykę? Czy to jest publiczność, którą czujecie, że zna wasz materiał, czy rzeczywiście są do tego nieprzygotowani? Jakie różnice między reakcją polskiej publiczności a tą, którą spotkaliście na swojej trasie koncertowej?
Najważniejsza jest ta różnica chyba, że my traktujemy trochę tą publiczność inaczej, w tym sensie, że my nie zakładamy, że to jest publiczność, która zna nasze utwory i oczekuje kilku singli, a resztę może nie traktuje po macoszemu, ale generalnie, że jest to publiczność, która nas zna i nas lubi, tylko my staramy się podejść do tego zupełnie inaczej, jak gdybyśmy mieli ich zdobywać od pierwszego utworu. Często nas zaskakują, że ludzie faktycznie znają dużo utworów i przychodzą i nie mogli się doczekać koncertu w ich mieście, a czasem jest to faktycznie walka jak gdyby z zupełnie przypadkowymi ludźmi. Znaczy walka w tym sensie, że to jest zdobywanie zupełnie przypadkowych osób, które trzeba po prostu kupić, grając na scenie.
Graliście w Stanach Zjednoczonych. Czy na koncertach była głównie Polonia?
właściwie Polonii to chyba nawet nie było. W San Diego raz byli jacyś kibice Widzewa Łódź, z tego co pamiętam, ale raczej graliśmy dla publiki tamtejszej, na przykład w Los Angeles to byli w dużej mierze Latynosi. I no nie ma co ukrywać, oni bardzo fajnie reagują na muzykę, są mega spontaniczni i przyjęcie zawsze z ich strony jest super żywiołowe.
Nie, to nie byli tylko Latynosi, tak, żeby nie było.
Nie, nie byli tylko Latynosi, ale było Latynoski, tak, i to pewnie to zdecydowało o tym, że tak mi się wydawało.
Były też latynoski na pewno.
Czy widzicie jakąś różnicę w organizacji koncertów za granicą, szczególnie w Stanach, w stosunku do tego, z czym spotykacie się w Polsce? No nie wiem, czy nie tylko mi chodzi tutaj o przygotowanie sprzętowe, o spełnienie waszych jakichś riderów, ale jakieś specjalne organizacyjne elementy, które wyróżniają te koncerty. Jest wam wygodniej, przyjemniej, coś, co odróżnia scenę, nazwijmy to amerykańską, od sceny polskiej.
Z czysto technicznego punktu widzenia akustycy w Stanach Zjednoczonych są mega szybcy i pracują z materią, w której się orientują. I to jest jakaś tam naprawdę ułatwiająca życie różnica, natomiast jeśli chodzi o organizację koncertów, też trudno nam powiedzieć, no bo w Polsce gramy zupełnie inne imprezy niż w Stanach. Mam na myśli to, że one są po prostu dużo mniejsze i bardziej undergroundowe.
Będzie...
Ale ridery nie są spełniane zarówno tam, jak i tu.
A czy możecie nam powiedzieć o takich specjalnych swoich wymaganiach w riderach, żebyśmy dowiedzieli się, co taki zespół KAMP sobie życzy oprócz tej zimnej wody z cytryną?
Tak, jedzenia. Potrzebujemy jedzenia.
I to mi się podoba, że zespół najpierw się musi porządnie najeść, trzeba go napaść, żeby po prostu no, później na tej scenie no nie chciał zejść po prostu z tej sceny i chciał tutaj wracać, szczególnie na afterparty. Ponieważ mówiliśmy już o tym Chili Wave, powiedzcie, jak odnosicie się w ogóle do tej całej formuły muzyki Chili Wave, która nie tylko skupia się na rodzaju, gatunku muzycznym, który gdzieś tam oscyluje w okolicach new disco czy jakichś takich klimatów synth-popowych z jakimś takim dream house i połączeniem przeróżnych rzeczy, ale ten Chili Wave, który raczej mówi o muzykach, którzy taką muzykę grają, o muzykach, którzy nie skupiają się na jakości muzyki, mówi się o tym właśnie lo-fi, o kiepskiej jakości muzyki, ponieważ jest to muzyka robiona wręcz w domowym zaciszu na tym, co się ma i nieważne jest jej jakość, ale ludzie, którzy wsadzają w to kawał serca i są w stanie to na scenie zagrać. Ponoć w Stanach jest to w tej chwili bardzo modne i nie jest to żadne faux pas, że najlepszy klub pokazuje na scenie tego typu artystę. Jak się odnosicie do takiej, nazwijmy to, można powiedzieć, no niższej ligi muzycznej, chociaż nie wiem, czy to nie jest krzywdzące dla tego typu muzyków.
Czy niższej ligi, bo my też nie czujemy się jak gdyby jakimś super profesjonalnym zespołem, który nagrywa w studio za naprawdę jakieś horrendalne pieniądze albo na instrumentach, które są niedostępne dla, dajmy na to, studenta Politechniki, prawda? To nigdy naszą ambicją nie było, żeby ten dźwięk był jakiś wyjątkowo wielki, żebyśmy brzmieli stadionowo czy coś takiego i zawsze jak gdyby z wielką sympatią patrzyliśmy na takie sypialniane produkcje, w sensie lekko amatorskie, gdzie nie jest istotne to myślenie takie studyjne, schematyczne, że mikrofon powinien brzmieć tak i tak, że on jest za jasny, że Że syntezator buczy, że coś brumi, jak gdyby zawsze byliśmy na to otwarci i tak naprawdę często, często się tym też inspirowaliśmy, więc super. Bardzo fajnie, że taki gatunek istnieje. Co prawda ja się obawiam o jego formę tu i teraz, bo myślę, że on... Obawiam się jednak, że był chwilową modą i pewną retrospekcją i teraz znowu wszystko poszło dalej i w inną stronę. Nie wiem, czy to się dalej rozwinie, to patrzenie wstecz i brudzenie brzmienia nawet celowo często, żeby uzyskać taki efekt lo-fi, ale buduje to pewną intymność, jest to bardzo fajne i zdecydowanie nam bliżej do tego niż do robienia stadionowego brzmienia syntezatora, które zniszczy ludzkość.
Okej, słuchajcie, ostatnie pytanie dotyczące tego, jaką radę dalibyście młodym muzykom, młodym zespołom, co jest tak na dobrą sprawę receptą na sukces? Chociażby taki skromny, jak wy mówicie w tej chwili o sobie, sukces, na ile jest to, w ilu procentach jest to praca profesjonalnego menadżera, w ilu procentach jest to fantastyczna promocja zespołu, w ilu procentach jest to złapanie tego trendu muzycznego, na ile jest to fajny kolektyw, jako w ogóle team, zespół, który się fajnie ze sobą komponuje, ma prawdziwe serce, wkłada to całą duszę i stanowi fantastyczną, fantastyczną obiekt nawet obserwacji.
Talent!
Przede wszystkim to, co mówiłeś w ostatnim podpunkcie, że jednak musi być pewna chemia i recept nie ma. No, ciężko cokolwiek powiedzieć, można to jakoś rozbijać, analizować i tak dalej, natomiast później tak wychodzi, że jeżeli przeszczepimy to, co jeden zespół zrobił na drugi, to może zupełnie nie gadać. Także trzeba robić chyba swoje po prostu i cisnąć z tym i próbować wychodzić jednak mimo wszystko do ludzi.
Znaczy, my zawsze też mówimy i ja to powtórzę, że bardzo się staraliśmy, żeby jak gdyby to, co robimy w studio, nie kończyło się na tym, co robimy. W tym sensie, że zawsze praktycznie nie mając żadnego materiału jeszcze nagranego, już graliśmy pierwszy koncert, już wychodziliśmy z tą muzyką do ludzi. I to jest super ważne, żeby się nie zamykać w tych czterech ścianach, żeby nie kończyć po prostu trzech utworów i wrzucać ich do sieci i koniec, tylko cały czas po prostu spróbować nawiązać jakąś interakcję z ludźmi. I tak naprawdę jeszcze można to traktować jednotorowo albo dwutorowo, w tym sensie, że my może nie zawsze, ale bardzo często myśleliśmy, że to, kim jesteśmy na scenie i jak wyglądają nasze koncerty, niekoniecznie musi mieć jakieś olbrzymie pokrycie w naszej pracy studyjnej. Także rozgraniczaliśmy to i byliśmy jak gdyby dwoma zespołami w studiu i drugim na żywo.
Żeby się nie nudzić to raz, żeby się wyżyć artystycznie to dwa i żeby, nie wiem, no, jak najwięcej ludzi zdobyć, którzy będą wracali potem na koncerty i wracając na koncerty będą wracali też do muzyki.
Jeszcze raz bardzo dziękuję za przybycie do naszego studia.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
It's Good Time Radio.